Pierwsza miłość, część druga.
Mamo, zrozum to, że jestem w ciąży.
Ale us...
Co?
Tak.
Kim? Wy w ogóle macie?
Nieważne.
Wy w ogóle macie?
Mam, uspokój się, mamo.
Mamo, jestem pełnoletnia.
Ale nie, żeby mieć w ciąży.
Być w ciąży.
A nie mieć w ciąży.
Lol.
Trudno.
Mamo, uspokój się, jestem pełnoletnia, zajmę się tym dzieckiem, dam sobie radę. Dobra, uspokój się.
Masz dziewiętnaście lat.
No właśnie, dziewiętnaście.
No a ja osiemnaście, no hello.
Ty nawet ciąży ani chłopaka nie możesz.
No nie mogę być chłopaka, bo mi zabronisz.
Co?
Nie nic.
Ja mam chłopaka i koniec, kropka. Wyjdź z tego domu.
Tak czy siak, może pooglądam ten dom jest czadowy.
Nie!
Ale fajna sypia.
Nie! Nie! Wyjdź stąd! Wyjdź stąd!
Coś to czadowe. Fajny misiek i ogólnie. Ciekawe, jakie widoki na balkonie. Czaderskie tło, że ja. Co to tak śmierdzi perfumami chłopaków?
Mamo, wyjdź stąd!
Wow.
Ja.
Spadłam z balkonu.
Dobra, Peg, może
Jeszcze raz?
I, i moja mama czasami jest taka dziwna. Mamo, uspokój się!
się dobrze czujesz.
No to
Rzutko, wyjdź
Rozwalasz
jutro też
stąd.
nam dom.
przyjdziemy.
Tato i mamo, wyjdźcie stąd.
Nie przychodźcie
To nie.
Jutro też przyjdziemy.
już tu w ogóle.
O, i macie te niezdrowe smakołyki, jeśli chcecie.
Lol, jeszcze taka szalmy i mam.
Kurczę, to...
Nie, ja już nigdy jej nie otworzę drzwi.
No, dobra, możecie wyjść.
Syf jeszcze mi zrobi. O, bo musieliśmy przeskoczyć przez balkon, bo żebym nas nie zobaczyła.
Może... No. Ta matka jest... jest.
O, tak.
To listonosz od...
A, no kurde, co ba?
Au!
Co chcesz listonoszu zaś?
To ja mogę wejść?
Puść, dobra, puść
Nie!
Mogę wejść na kawę?
go! Puść go!
Nie jestem go, jestem ona.
Nie! A wypa, nie!
Puść ją!
Proszę.
Ta, no. Puść ją!
A po co?
Ja ją, ja ją kocham! Żartuję. Puść ją.
Ej, no to tak nie będzie.
Puść ją. Dobra, to jest nasza kuzynka.
A, mam ją gdzieś. Weź, wyjdź stąd! Nie możesz tutaj drzwi tam otwierać. Lol kropka p l.
Ja nie mogę, to za potwór! Bestia!
Idź stąd, no muszę porozmawiać z rodziną, a nie z takim potworem.
Co to jest?
To mój zwierzak podobny do mnie. Właściwie to moja córka, zobaczcie.
<laughs> Oh my god!
Oh my God.
Czy odkryje?
To też jest dziobak.
Dziobak to skręt.
No właśnie.
To dziobak i koniec kropka.
Kret.
Działa.
Dobra, nieważne, musimy sprawy rodzinne załatwić.
No. Dobra, już
dwadzieścia minut później. Wtedy jak posprzątali dom, usiedli, żeby porozmawiać prawdziwie, na prawdziwie z rodziną. Musieli wytłumaczyć, czy robią dobrze, czy źle. I co my mamy teraz zrobić?
No nie wiem. Ten dziobak pewnie zaś zaraz przyjdzie.
Ale nie przejmujmy się tym dziobakiem. Musimy naszym życiem pokierować.
Dziobak, weź ten ogon.
Dobra, jak chcesz, to mogę zadzwonić na policję.
Idę po telefon.
Okej.
Halo, policja? Przyjedźcie. Dobrze, powiemy wam wszystko na miejscu, przyjedźcie. No, jadą już.
Będą mieć przechlapane i będą cię szukali, wiesz. Zobaczysz, przecież szukali. Wypier...
Dobra, rozwalasz nam dom.
Trudno, bo się wkurzyłam. Kret.
Najlepiej, gdybyśmy się z tego domu przeprowadzili.
Właśnie tak. Wy! Wkurzę zaraz.
Co było?
Zostawcie nas! Lul, żal! Zaraz się tu za chwilę kretowi pokażę. Co się stało?
Nic.
Wywróciła się.
Tak.
A moglibyśmy się poroz a, porozmawiać? A nie... No macie... Ej, no uspokójcie się! Właśnie. Matko. Mm. Dobra, możemy porozmawiać. Wszyscy. Siadajcie. Albo ja będę stał, okej. Okay. A gdzie jest Nina? O.
Poszłam do łazienki.
Musimy porozmawiać, bo jak rodzice nas przyłapią, no wiesz, na gorącym uczynku. No właśnie, co teraz będzie? Właśnie nie wiem. O, to bardzo trudna decyzja. Masz rację. No nie wiem, czasami czuję się sama.
Dobra, ominęło mnie coś, bo zasnęłam.
E, przed chwilą gadałaś.
Przez ten na pewno.
To dobra. No na pewno.
Musimy porozmawiać. I oczywiście posprzątać.
Nie chce mi się sprzątać, ja nie sprzątam.
Mm.
Gdzie idziesz, Dusty?
Musimy Będziemy musieli.
Ręce w górę.
Yy, suszarka?
No, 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 no.
No właśnie.
Śmieszne, nie?
Musimy zacząć zaraz. Hmm.
Zaraz wracam.
Okej.
Nie.
Nie!
Weź się nie zachowuj jak jakiś...
Chcę ci puścić twoją piosenkę. Rozpędzeni... A nie, no tak, tak.
To jest mój. Może posprzątajmy, co?
No, okej. Okay. To kibel. O,
Cicho. No. No pomóżcie mi, no.
Pewnie.
Czułam jak twoje,
Uwielbiam tą piosenkę.
To jest moja ulubiona.
Bardzo bolesna w trudnych chwilach. Potrafiłeś mnie pocieszyć, wtedy żyłam w przekonaniu, że zostanie tak na wieki, ale dzisiaj myślę, że mokre mam powieki, bo nie czuję już na dni najszczerszego opieki, straciłam wszystko.
Sprzątanie.
Przede mną szara przyszłość, wyszło.
No to mój mi się robi. Nie wiem.
Wszystko poszło.
Ja uwielbiam tą piosenkę.
Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz. Czy ty w ogóle kochałeś? Nie potrafię cię zrozumieć, bo jest w moim życiu. Wcale tego nie żałuję, ale kochanie, bez ciebie moje serce wariuje. Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz. Czy ty w ogóle kochałeś?
Ale szybko, no,
Sprzątane.
Zrozumieć, bo jest w moim życiu.
ślicznie.
Wcale tego nie żałuję, ale kochanie, bez ciebie moje serce wariuje.
No.
No właśnie, wasz tata jest słodny, ale matka trochę taka.
Miłość
No.
O tak, matka jest jakaś walnięta.
No. No właśnie.
Nigdy nie widzę gorzej dotąd. Dobra. O, hej, tato, hej! Witam. Um, hej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miłość zakończyć tam tyle czułam jak odchodzę, czułam jak ostry nóż.
Mm, tato, chciałam ci przedstawić coś Dasku.
Moje serce szybko wchodzi z tego bólu.
Witam. O, hej!
A mój to jest Reksio.
Chciałbyś usłyszeć
Tam.
Coś cię kojarzę.
ale po tym, co zrobiłeś, winny rozjurzyć zakraczam.
Tak? Widzieliśmy się! A, w Hiszpanii, pamiętam.
Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz.
Co?
Czy ty w ogóle kochałeś? Nie potrafię cię zrozumieć, bo jest w moim życiu.
Hiszpanii? Nie zapomniałam o tym kraju.
Wcale tego nie żałuję, ale kochanie, bez ciebie moje serce wariuje.
A ja jestem Reksio.
Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz.
To mi się poznać.
Czy ty w ogóle kochałeś?
Jestem...
Nie potrafię cię zrozumieć, bo jest w moim życiu.
Y, ja jestem z tym, mężem...
Wcale tego nie żałuję, ale kochanie, bez ciebie moje
E,
Mężem wielkości?
serce wariuje. Byłeś wszystkim, byłeś
Tak. Tato,
powiedziałam ci to.
wszystkim, czego chciałam, gdy odszedłeś.
muszę, muszę mówić.
Że nie umiałam.
No, wiem, mama szaleje. Tak. Jesteście naturalni.
Ale nie powiesz jej, prawda?
To tu możecie wariować, jest życie.
Ale nie powiesz. Obiecuj, że nie powiesz.
Pewnie, że nie.
Właśnie się stało, wszystko mi się rozsypało.
No, a mama była zdenerwowana na mnie, jak jej powiedziałam, że jestem w ciąży.
Byłeś wszystkim, czego chciałam, gdy odszedłeś.
Nie tyle! Ciekawe, jaki to wygląda na No.
Nie umiałam tylko ciebie.
A my się staramy.
Już na zawsze kończy bo nie umiałam na dwóch gdzie oszalałam ciągle wiem, że cię stracę i już nigdy nie zobaczę.
Będzie z dziadkiem. No, cudownie będzie. Nie zobaczę.
Tak właśnie się stało, wszystko mi się zasypało.
No, właśnie posprzątaliśmy dom, no i tak ten.
No.
Kochałeś mnie, potrafię cię zrozumieć, bo jest moim życiem.
No.
A to jest tę piosenkę?
Nie żałuję, ale kochanie bez ciebie moje serce wariuje.
Teraz ja uwielbiam ją.
No, kocham ją.
No, to tak samo, ja potrzebuję takiego.
A to tylko dobiegało z...
Zrozumieć, bo jest moim
O, czekajcie. Z
Tego
wcale tego nie
radia.
radyjka.
żałuję, ale kochanie bez ciebie moje serce wariuje. Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz. Czy ty w ogóle kochałeś mnie, potrafię cię zrozumieć, bo jest moim nie żałuję, ale bez ciebie moje
Hmm. Tak czy siak, mamy tutaj śmietanę, możemy pana, możemy tego ścić.
No.
Kupić ją.
Teraz wiem, że nie byłam tym, czego potrzebujesz.
No, możemy pana, możemy tego ścić tego.
Czy ty w ogóle kochałeś mnie, potrafię cię zrozumieć, bo jest w moim życiu.
Tak.
Wcale tego nie żałuję, ale kochanie bez ciebie moje serce wariuje.
Ale kochanie, bez ciebie moje serce wariuje. Już wiem, po kim to mam.
Następnego odcinka.